Ja jestem zdan, oglądacie What the Fuzz Podcast, a to jest wywiad z zespołem Metallus.
Witamy, dzień dobry.
Dobra, teraz pytanie pierwsze, pytanie podstawowe.
Witamy.
Co to jest Mega Doom i czym się różni od zwykłego Doom?
Doom totalny, I guess. Łukasz, komentarz.
Ja jestem autorem tego hasła, a chodziło w nim o to, że dokładnie właściwie to, co powiedział Kacper, mieszamy tam wszystko, co się da doomowego, więc ani nie jesteśmy klasycznym doomem, ani nie jesteśmy totalnie epickim, jesteśmy ultra mega epickim doomem, bo wrzucamy tam wszystko i robimy to barbarzyńsko. Jak komuś się nie podoba, to i tak to będziemy robić. Mega, nie?
Poczekaj, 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 chwila, chwila, chwila. Wszystko, ale moment, moment, bo...
Mega, wszystko doomowe.
No tak, ale to zaraz ktoś wyjedzie, że... Ale no nie moment, ale skrzypeczków a la My Dying Bride i smutów typu Anatema wczesna, pięć złotych cię nie ma, Anatema, to, to nie
Haha.
Ale my, mówi, my mówimy o doomie.
ma. Aha, rozumiem.
Otóż to, o, otóż to,
Radykalizm, rozumiem. Lubię, szanuję radykalizm, bardzo dobrze.
słuchaj, zdan, doom u nas to nie jest smutne popołudnie każdego dnia, tylko to jest wyzwalanie potęgi, to są zaklęcia w celu,
To jest Tulsa Doom, a nie, a nie, a nie dany, a nie jakieś, rozumiem, momenty, w których Paradise Lost zmienia się w drugą Metallikę.
O to to.
dokładnie, a nie doom jedynka gra, w której przegrywasz przy pierwszym gościu. Nie, wygrywasz do końca.
Dokładnie.
Właśnie my, my na próbach mówimy, przynajmniej ja, że nie gramy, tylko wygrywamy.
Tylko wygrywamy.
<laughs> Taka bitwa.
Cudo, cudo, cudowne. Dobra, ale czy nazwa zespołu Metallus pochodzi od sklepu Rokus?
Nie, Metallus to był pomysł Łukasza i to się wzięło chyba od postaci, którą ty wymyśliłeś, że to był gigant, który był tak ciężki, że sam siebie przygniótł. I to myślę, że oddaje dokładnie spiryt całej muzy.
Spirit, spir, spiritus?
Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy tak mocarni, że sami się przewracamy.
Bezkompromisowi.
Czasami.
O, oczywiście.
Od własnego ego.
Nie, o, o stopy.
Ale... <laughs> No dobra, ale to jeszcze to od razu lecąc dalej przy mocarności. E, bo tak, zespoły czasami zaczynają jak lubio, lubiane przez nas Rosario od jakichś epeczek, demosów, takich tam pierdoletów. A wy postanowiliście, że generalnie to skaczemy od razu na samą górę i wydajemy album, a tak naprawdę dwa albumy w postaci jeden album. Skąd w ogóle taki conception, taki, taki pomysł?
Bo mamy gotowe cztery.
Bo mamy materiału tyle, że nam jeszcze na pięć płyt starczy, a generalnie to w ogóle wszystko się wciul dawno zaczęło, bo myśmy pierwsze podejścia niby do Metallusa robili już w dwa tysiące jedenastym?
A może, może coś...
dwunastym. No i wtedy to y, mieliśmy ustalone tak, że Łukasz będzie miał swój zespół Metallus, a ja będę miał zespół Witch's Hammer i zrobimy podwójny album, gdzie jedna strona to będzie Witch's Hammer, a druga Metallus.
Which is camera.
A później stwierdziliśmy, a zrobimy ten sam skład, <laughs> tylko, tylko inne nazwy dwie.
Ale te zespoły miały mieć ten sam skład.
I yy, no tak już wyszło, że stwierdziliśmy, złączymy to w jedno i naprzemiennie będzie.
Ale nie myślicie, że, ale nie myślicie, że to nie jest czasami, bo to y, pozytywne oczywiście odpowiedzi na ten album spotkałem, ale nie myślicie czasami, że to może za dużo za, za jednym razem
I będzie mega doom.
Wie,
dla człowieka?
Nie ma za dużo.
nie ma, nie ma za dużo, <laughs> nie ma za dużo, ale generalnie to nam też kupuje trochę czasu przed, wiesz, wydaniem następnej płyty. Tak to ludzie by narzekali, by była pojedyncza. O, kiedy następna? A, już jest. Że od razu w pakiecie.
Aha, no tak.
Dokładnie.
A dlaczego w Digipacku? Kurwa jego mać.
Bo taki był pierwotny zamysł właściwie od...
Obrzydliwy jest ten zamysł. Śmierć Digipackom.
Następna już, następna będzie dla ludu, już o tym dyskutowaliśmy, czyli będzie prawilny, tak, Jewel Killer.
W Jewelu, jak, jak powiedzieć powinno. Dobrze.
Albo na winylu. Ja tam zbieram winyle, mam w dupie C D.
Boże, co za herezje. Okru- co za okrutne herezje.
Vinyl over everything, man.
Co za okrutne... Jak masz, jak masz bardzo duże mieszkanie, to może.
Dobra, pod... podwójny album lepiej prezentuje się w D G. To jest też taki...
To bullshit, nieprawda. Wszystko lepiej prezentuje się w Jewelu, co za bzdury.
No dobra, no to właśnie o to chodzi w Megadoomie, że czasami się mylimy i mamy to w dupie.
Dobrze, słusznie, słusznie. E, powiedzcie mnie, a nie mieliście, bo ja miałem taki respons, to potem jeszcze będzie w recenzji, która nadejdzie, e, że wszystko super fajnie, jest epicko i, i ekstra, ale że czasami e, taka krytyka była, że te numery bardzo pchane są do przodu przez e, bardziej niż wokalizy, niż muzykę samą per se. To znaczy, że w muzyce dzieje się odpowiednio, chociaż czasami przymało, ale wokalizy to właśnie tu robią robotę.
Wiesz co, wydaje mi się, że tutaj faktor y, rewerendo bizarowski trzeba uwzględnić. W rewerendach się dzieje maksimum oszczędności, jeszcze mniej niż u nas.
Ci? To prawda.
A, y, a nam przede wszystkim zawsze chodziło też o to, żeby stawiać na refreny, bo w refrenach jest potęga i, i chwytliwości nie należy się bać, tylko uskuteczniać, y, gdzie się da.
I moc. A ja w ogóle zapomniałem się, Łukasz, a gdzie znalazłeś e, tego wokalistę, co nagrał najlepszą płytę heavy metalową, współczesną polską? <laughs>
No jak to gdzie? E, możesz strzelać, czy znalazłem go.
Znaczy, no mówiąc krótko, Boltcrown.
W pudełku po płatkach ciasta.
Mogłem go znaleźć w przedszkolu, bo mniej więcej taka różnica powiedzmy między nami jest w wieku. Mogłem go znaleźć na imprezie, albo mogliśmy się razem znaleźć na śmietniku. No i w sumie wszystkie trzy razem.
Wszystko trzy.
Wpadłem kiedyś na niego na imprezie jego brata. I, i robimy Megadoom.
Rozumiem. I potem odsłuchałem cover Boltcrown Czarne Zastępy i stwierdziłem, tak, tego chcę.
No nie, to było, to było dawno temu, to był dwa tysiące siódmy, jak się poznaliśmy.
No dobrze. Do...
To było czas.
O, to faktycznie kawałek czasu.
No.
Kawałek czasu.
No to tym bardziej z takim wokalistą się nie ma czego bać.
Nie, to prawda.
I nawet ja mogę sobie obok pośpiewać.
Nawet zespoły, które wcześniej brzmiały kiepsko, brzmią dobrze teraz z nim.
Prawda? <laughs> Są, są takie.
Niektórym nic nie pomoże, ale
Ja na, ja na, no jest tendencyjne wszystko, ja nie odpowiadam na to.
Dokładnie, to jest inna, inna sprawa. No, no i to słusznie, heavy metal jest totalnie tendencyjny, kiczowaty i, i generalnie klasy B. Jak ktoś twierdzi inaczej, to <clears throat> zapraszam do oglądania kreskówek o Conanie, które są świetne. W każdym razie, klasy F.
ewentualnie klasy F. B
Nie, my mamy klasy D.
Klasy D jak dupa.
Do Doom.
albo do, do D, no.
Dobra, e, ale no dobra, to macie, mówicie, na, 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 na tam cztery albumy jeszcze i rozumiem, że y, one się tam kroją w sensie takim, że na przykład w następnym roku coś będzie już.
Do Dumy. Absolutnie tak.
Mieliśmy teraz nagrywać.
Mieliśmy nagrać pod koniec tego, ale jeszcze trochę nam czasu chyba nie starczy. Ale materiał już jest gotowy na drugą cały, ograny i
A czy, a czy jest szansa, że na przykład muzycznie będzie, ponieważ powiedzieliście, że lubicie wszystko co z doomu, więc zakładam, że Trouble. A Trouble miał na przykład momenty szybsze. Czy będzie szansa, że będą momenty szybsze?
będą szybsze na następnej płycie momenty, tak. Bardziej, nawet mniej niż Trouble, a bardziej bym powiedział pentagramo Black Sabbathowskie.
Och, mniam, mniam, Neon Knights, tak, tego,
Takie, no.
Będzie utwór
tamtego.
A, a właśnie,
Mega Doom tak w ogóle.
Aha.
będzie utwór Mega Doom.
I on, i on, i on nie będzie szybszy.
Który będzie.
Czy będzie szybszy?
Będzie, będzie trochę szybszy.
Doskonale.
I który ma riff, można powiedzieć, trochę trablowski. Zresztą riff trablowski jest również na tej płycie. Tak, tak jest. Na, na pierwszej, na Funeralu.
Który? Może jest, nie wiem, my, my kradniemy zewsząd, to wszystko jest kradzione.
<laughs> Nie, nieprawda.
<laughs>
Jaki jest największy hit zespołu Metallus i dlaczego to jest Metallus numer?
Ja jestem... Mm.
Nie wiem, trzeba by spytać Metallusa.
Jakbyśmy mieli, em, rozumiesz, segregować i jakąś gradację robić, dawaj to.
No.
Wówczas byśmy się za długo zastanawiali, jaki to ma sens.
Wywiali. Okej.
Naj, największe hity to są te, które właśnie gramy, bo wkładamy w nie całe coś tam.
Dobra. A który miał respons na, a który ma respons najgorszy? Albo wam się go gra jakby nie tak, nie wchodzi tak, jak byście myśleli, że mógłby.
Na koncertach?
Tak.
Nie ma.
Mm, nie ma.
Nie no, no kurwa, no bez przesady.
Wszystko, wszystko graliśmy przynajmniej raz lub dwa.
Coś musi być, go, coś musi gorzej wchodzić, niż myśleliście, że będzie wchodzić.
Mm.
Ha, no to ja mogę powiedzieć, jeżeli, jeżeli zdan szukasz, to za każdym razem jedno złe jest uderzenie perkusyjne w, w utworze Rising of the Realm.
Mm.
Graliśmy go dwa razy na żywo i nikt tego nie zauważył.
Może to...
Znaczy nie numeru, tylko tego uderzenia.
<laughs> Właśnie, dobra, a co z tym, yy, wiecie, wam się widzi ta wizja w ogóle zaskakująca pod tytułem, że is, zaczęło istnieć coś takiego jak Wave of Polish Traditional Doom.
Dlaczego traditional? To nie. New Wave of Polish Doom
New
Nie, no nie, nie, nie,
Metal.
Wave of Polish Doom po prostu.
poczekaj, poczekaj, nie no. Dobrze, bo zaraz właśnie zaraz będę miał znowu, że były wcześniej jakieś takie pomysły Galileusy czy inne Cemetery of Screamy, które też były Doom.
Ale to był Death Doom albo
No, no właśnie.
No.
Funeral Doom, jeśli mówisz o...
No dlatego mówię Traditional Doom, dlatego tak powiedziałem.
Nas to niezmiernie cieszy i, i traktujemy wszystkie te kapele jak Brothers of Doom. No, zwłaszcza, na, zwłaszcza Crossroadów i, i Rosary.
Czyli nie ma, nie ma, nie ma konkurencją.
To są nasi absolutnie koledzy.
O, no, Lance, Lance, Lanceman Eternal Cult, jak zawsze.
Pozdrawiamy Dawidka.
A Różan to wiadomo, buziaczki Różan.
I Różana też.
Yy, buziaczki Różan, ty już wiesz co.
On już chyba z tym skończył.
No, Jakiś ty, jakiś ty, na, jakiś ty naiwny synu.
No ja... Od wczoraj?
<laughs> Kurwa, dokładnie. Jakiś ty naiwny. E, dobra. E, ale e, właśnie, no to tak, za rok będzie i rozumiem, że za i wydawane własnym sumptem wszystko.
Na razie tak.
Czy, czy Nine Records, <laughs> jak zwykle, może się zajmie tematem?
Zobaczymy, no mogliśmy sobie na to pozwolić, czuliśmy się, chcieliśmy być na tyle silni, bo jesteśmy i możemy.
Nie no, D I Y Forever, no myślisz, że myślisz, że yy, What the Fuzza ktoś będzie tutaj zaraz wydawał gdzieś?
I, i...
Błagam cię. Nie, nie.
No więc y, dokładnie tak wszyscy razem z tobą zresztą stanowimy jedną y, tą samą falę, którą napierdzielamy do przodu i, i już.
Tak. Owszem.
I już.
Owszem, owszem.
I czy to będzie tak, czy inaczej, to właściwie nam chyba jest wszystko jedno.
Nie, be, bez różnicy. A ja, dobra, ja, jaki jest respons w ogóle, jak schodzi?
Wszystko jedno.
Yy, pły, pły, płytunia i koszulkunie.
Dobrze schodzi. Jeszcze nie, jeszcze nie było, jeszcze nie było zamówień do Azji, ale tak to Ameryka i te inne kontynenty.
Tak, chyba do Ameryki Południowej coś poleciało chyba.
Tak?
<laughs> Tak.
I koszuleczki też, wszystko, wszystko cacy. Generalnie odbiór jest taki, jak żeście się spodziewali, że będzie dobry.
Tak. Na tyle, na ile może być dobry, jest lepszy, ale na tyle, na ile zajebisty może być odbiór na doomowej scenie.
Aha, no to
No nie, nie możemy narzekać.
no na doomowej scenie y, tradycyjnego metalu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No bo tak, to wiadomo, że to jest nisza w niszy w niszy, a szczególnie u nas.
O tak.
Eee, dobra. E,
Ale wiesz co, tak jak mówili Trouble, że oni są tam niby chrześcijańscy, ale w sumie nikt ich nie krytykował za muzę. Jak mówiło Candlemass, nie pasowali do death metalu, do thrash metalu, który wtedy się rozwijał i niby nie pasowali, a wszędzie było spoko. W sensie jak grali i z tymi, i z tymi, i z tymi. I w sumie z doomem tak jest.
zgoda, tylko musisz pamiętać, że u nas cały tradycyjny, tradycyjne odłamy metalu to są jakby um, takie rzeczy, które są właśnie szczątkami szczątków. To znaczy, że u nas zawsze ekstrema była grana, wiesz, na, na, na pierwszych skrzypcach. To znaczy, że jak ktoś słuchał metalu, to zwykle zasadniczo interesowała go ekstrema, więc e, jak u nas coś takiego się dzieje, a jeszcze ten doom, załóżmy tradycyjny, jak to mówimy, też u nas nie był, wiesz, jest dziesięć osób, jak ja to mówię. Ja i...
Okej, ale ta muza, ja muszę powiedzieć to, że ta muza się tak przenika, że uważaj, ten fragment końcowy płyty, tudzież koncertów, gdzie ludzie też chóralnie to śpiewają ten fragment, wymyśliłem go pod wpływem, e, znaczy posłuchałem sobie Mayhem akurat i mówię, a, a może by tak szybko. Oczywiście to szybko zwolniłem, wyszło coś zupełnie innego niż Mayhem, wyszło coś innego niż w sumie niż wszystko, co, co, co gramy. Potem znalazłem dosyć podobny fragment w jednej z kapel, które lubimy, który trwa, u nas to trwa ze dwie minuty, jest wyeksponowane, tam trwa jakieś dziesięć sekund, a niedawno, Miałem, o, aha, takiej, takiej pewnej kapeli, <laughs> dokładnie tak.
Akurat tak się składa, że no tutaj mam. <laughs>
A ja mam w plecaku. W każdym razie, um, a ostatnio gościu napisał um, komentarz do, do tegoż fragmentu płyty, że mu pro, przypomina, a, to miałem ci powiedzieć, Robocopa.
<laughs>
Soundtrack Robocopa.
Tak, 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 widziałem to. Ktoś i faktycznie tam jest melodia podobna.
No to nara. No jest coś podobnego. Interwały, to już wiemy, że już dawno, interwały się wyczerpały, to jest wierszyk.
A to się wszystko zgadza.
No i jak się zgadza.
A się wszystko zgadza, bo to jest ten sam, ten sam typ, co robił soundtrack do Robocopa, to do Conana też robił. Więc jest uniwersum zachowane epickości.
Jedno błażeństwo jest.
Zgoda, zgoda. Chodzi mi o, mnie chodziło tylko i wyłącznie o to, że yy, wiesz co, myślę, że część po prostu pokoleń słuchania takiej muzyki trzeba nawet nauczyć, bo dla nich to jest jakaś terra incognita.
Ale wiesz co, wydaje mi się, że w ostatnich latach ja, ja zauważam coraz więcej wśród znajomych kuców, które były wcześniej głównie ekstremą zafascynowane, załączyło im się zainteresowanie Black Sabbath przede wszystkim, co mnie ogromnie cieszy, bo wszyscy mieli zawsze w dupie, a ja całe życie, a ja całe <laughs> życie kultywowałem.
Czy jest lepiej niż było, nie? What the Fuzz Podcast robi swoją robotę.
E, zaczęli Manilki słuchać, zaczęli słuchać jakichś tam space rockowych rzeczy, Hawkwindów, to się zaczęli się otwierać na te wolniejsze, bardziej...
Jakbym ja ci opowiedział historię z Manillą Road i Mystic Festivalem i ze mną i zaczesem, która miała miejsce, to byś się skichał, kurde, chłopie. Jest to historia, której nie będziemy tu przytaczać, natomiast jest ona zabawna w ciul i po polecam kiedyś się mnie spytać o nią, bo ten... Ale tak, ja też miałem...
Jeśli to od razu musisz bonus dograć w takim razie już w zaciszu tam w kiblu w domu, ale, ale dograć, wiesz, taki bonus do tego materiału.
Tak. Historia, nie? Tutaj...
Kurde, nikt ci nie daruje, taka tajemnica, wiesz, to, to zawsze kręci.
Ludzie nie uwierzą.
Tajemnica musi być, ludzie nie uwierzą. Nie no, jest lepiej, ale to, co mówię ci, to są dalej rzeczy, jeszcze thrash jakoś wchodzi. Klasyczny heavy u nas zawsze to w totalnej dupie. Eee, U S Power to ja musiałem uczyć ludzi, co to jest. Eee, najlepszy.
To jest bardzo specyficzny w ogóle styl.
Nie ma, nie ma. Jak ktoś twierdzi inaczej, to cytując jedną z byczyn, zamknij mordę. Eee, jak to powiedział jeden człowiek. No, ale w każdym, w każdym bądź razie
Ale słuchaj, to fajnie, że kogoś, kogoś to boli, komuś się nie podoba ten gatunek, przychodzi na, na koncert, który, w którym wszyscy się... A nie, ciebie nie było, nieważne. Zach, zachwyca... <laughs> Zachwycaliśmy się niedawnym koncertem Conklina.
Czego?
zespołu Jack Panzer?
No, a jak?
Przecież byłem na Jack Panzerze, co ty?
Tam, ta,
Ty byłeś? A, tak, to na tym akurat był.
Na Hellstar- na Hellstarze mnie nie było.
ta, na, na koncercie Jack Panzer były położone, położone wokale tak dobrze, że myślałem, że umrę po prostu.
To też blisko.
Wszystko, wszystko w
Mhm.
I właśnie o to, o to chciałem powiedzieć.
punkt.
Jakby przyszli ci, co nie lubią.
Tak, to był pff, czapa spada.
Mhm.
Eksterminacja.
Zresztą na Hellstarze było podobnie.
Tak to, tak to robi.
Zresztą na Hellstarze było podobnie. Też, też sztos od góry do dołu.
Byłeś, właśnie mi się przypomniało.
<laughs>
Nie musiałeś mi podpowiadać.
No dobra.
Na tym drugim mnie nie było.
E, czyli co?
Demencję masz, stary człowiek.
Nie ma, nie ma, nie ma, że tak, że będziemy czekać w ogóle na nowe wydawnictwo zespołu Metallus. Rozumiem, że one będą się pokazywać cyklicznie co roku pewnie.
Absolutnie tak, jak nie jeszcze gęściej.
Mogą. Proces tak naprawdę nasz nagrywania zajął nam cztery dni, a później Były procesy dodatkowe, których...
Harmonie wokalne i tego typu.
Nie, nie, absolutnie nie o to chodzi.
Tak.
Miksy.
A, okej.
Miksy, miksy, zabawa, tam szukanie czegoś yy, i owegoś, w sensie kto to, kto to w końcu z, zmasteruje. Znaczy gościu był, czyli Haldorus był w zasięgu, ale <laughs> okazało się, że nie aż takim bliskim. Yy, Czas po prostu, ale wiesz, doom czasu nie liczy, nie, nie ma, że długo, nie ma, że wolno i tak dalej.
Wiadomo. Nie, słuchaj. Słuchaj. Yy, to jest tak. Niektóre tłumaczenia pewnego cytatu z Bhagavad Gita mówią, teraz jestem czasem niszczycielem światów, więc jakby i to jest, to jest bardzo po prostu doom over the world, no.
Dokładnie.
Doom over the world.
Tak, to jeszcze jedno pytanie, przepraszam, bonusowe, zanim się pożegnamy, bo inaczej bez tego nie może być. Kiedy nastąpi powrót e, zespołu Boltcrown? I albo kiedy nastąpi, kiedy nastąpi reedycja zespołu Boltcrown?
Dziękujemy Państwu. Do widzenia.
O, o!
A to się może zdarzyć i to całkiem y, niedługo.
Bo ludzie pytają y, prywatnie i w tym, pod tym filmikiem, w którym jest recenzja, gdzie jest płyta zespołu Bolt Crown.
Wiem, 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 mnie też. Będzie bardzo możliwe, że na przestrzeni najbliższego pół roku, jak, jak nie zapomnę.
No to prosimy nie zapominać. A nie być gwiazdą doomu yy, polskiego.
<laughs>
On jest akurat gwiazdą wszystkiego, więc...
No, nie no, jest gwiazdą galaktycznego metalu.
No mówię, że wszystkiego.
Galaktycznego patrolu.
Galactic Dildo co najwyżej.
Galactic Dildo. Dobra, no to to był zespół Metallus i prosimy się ładnie pożegnać ze słuchaczami, oglądaczami What The Fuzza. Proszę.
Dziękujemy, we're all doomed!
We are.
Elo. To byłem ja, zdan. Ja jeszcze Łukasz.
We are.
No. Pa, pa. Elo.